Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujez.pl. Pokażemy dzisiaj zestaw dziecięcy, siedmioczęściowy Ice Bear. Jest to motyw z misiem polarnym. Numer tego produktu to 22 7501 0138. Pod tym numerem można znaleźć go u nas na stronie, no wpisując po prostu Ice Bear, zestaw dla dzieci. Pudełko prezentuje się mniej więcej tak. Muszę je położyć, bo nie mam tyle miejsca, żeby Państwu pokazać. Pokażemy coś w środku, bo to jest w sumie najważniejsze dzisiaj. Mamy zabezpieczające jakieś gąbki, folię. Możemy to wyjąć. I tak prezentuje się ten zestaw. Zaczniemy od kubeczka. Kubeczek jest taki, oczywiście tak jak mówiłem, z motywem misia polarnego. Dosyć ładnie wykonane. Możemy odstawić. Mamy też miseczkę. Mamy logo producenta. Wnętrze, tu mamy jakiegoś pingwinka. Jest talerzyk z takim samym motywem jak cały zestaw. Odkładamy na bok. No i sztućce. Sztućce w sumie są najładniejsze z całego zestawu. Są chromowane z motywem misia w różnych pozycjach. Zacznijmy od widelca. Jest inny niż w standardowych zestawach. Jest dosyć ładniejszy, ma taką grubszą rączkę. Jest cienki, ale dużo sympatyczniejszy i dla dziecka fajniejszy, jeżeli chodzi o sam wygląd tego widelca, niż w innych zestawach z tej firmy. Teraz pokażę nożyk. Nożyk też jest taki, jak widać, w falkę taką. Tu mamy motyw tego misia, odkładamy na bok. Duża łyżeczka, też oczywiście z motywem misia. I też oczywiście w takiej falce. Wkładamy, no i została nam łyżeczka mała. Też z motywem misia oczywiście. Firma, góra, spód łyżeczki. Dziękuję Państwu za uwagę serdecznie. Zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne zestawy tej firmy. Na przykład księżniczki, owieczki, piratów. Teraz nowe, na przykład owieczki jakieś się pokazały. Na pewno będą już niedługo w naszej ofercie, jak i na naszym kanale YouTube'a będzie można obejrzeć je na żywo. I serdecznie zapraszam oczywiście do zakupów. Pozdrawiam.